Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie takim odcinkiem w stylu Back to Uni, ponieważ odkąd zaczęłam tę niesamowitą przygodę, jaką jest bycie studentem 2 lata temu, no to back to school w moim przypadku jest już odrobinę nieaktualne, ale back to uni jak najbardziej. No i dzisiaj chciałabym Wam poopowiadać troszkę o moich celach, pragnieniach, inspiracjach, troskach związanych z nadchodzącym rokiem akademickim, także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Na początek podsumujmy sobie moje dotychczasowe osiągnięcia, a tutaj mamy przede wszystkim zdanie drugiego roku studiów z wynikiem pozytywnym, takim generalnie dosyć dobrym. No i słuchajcie, 1 października, czy tam 30 września, jakoś wtedy zaczyna się ten rok akademicki, rozpoczynam trzeci rok swoich studiów na kierunku psychologia w zarządzaniu. No i słuchajcie, nie wiem, kiedy ten czas tak szybko przeleciał, że ja już w sumie niedługo będę kończyć swój licencjat. Tak, tak, moi drodzy, czas leci nieubłaganie i ja zaraz będę się bronić, więc takim moim pierwszym planem i celem na nadchodzący rok akademicki jest właśnie przede wszystkim napisanie tej pracy licencjackiej. Nie wiem, jak tego dokonam, bo obecnie w mojej głowie jest to jedną wielką abstrakcją i jakąś surrealistyczną wizją, ale liczę, że z pomocą mojej promotorki i może jakiś rad od Was, moich znajomych, no i całą tą literaturą, którą oczywiście zamierzam przeczytać, podołam i napiszę tę pracę i się obronię na dosyć wysoką ocenę, mam nadzieję. Mój plan na październik jest taki, że chcę poszukać inspiracji, które natchną mnie do wymyślenia tematu pracy licencjackiej, ponieważ to jest wciąż przede mną i wciąż nie jestem zdecydowana. No i później chcę myśleć nad kolejnymi rozdziałami i nad tym wszystkim, co będę chciała w tej pracy dyplomowej zawrzeć. Zaczynam trzeci rok studiów, czyli niby ten taki najcięższy, no bo jest pisanie pracy dyplomowej, mam nadzieję, że tak nie będzie. No i trzeba będzie się wdrożyć w te wszystkie nowe przedmioty. Ja jeszcze dodatkowo będę musiała zaliczyć 2 przedmioty, których nie zaliczyłam podczas mojej wymiany w tamtym roku, także no troszkę więcej pracy przede mną, ale mam nadzieję, że czasowo z tym wszystkim podołam. Generalnie moim planem jest to, aby utrzymać bycie taką dosyć dobrą studentką, aby utrzymać stypendium, które udało mi się dostać rok temu, no bo wiadomo, że zawsze lepiej jest trochę mniej płacić za te studia, bo jak może nie wiecie, ja chodzę na uczelnię prywatną. No i w sumie z takich właśnie planów stricte uczelnianych to chyba wszystko. Kolejny mój cel na najbliższe miesiące to nauka nowego języka.
Tutaj po dłuższym zastanawianiu się doszłam do wniosku, że chciałabym zacząć uczyć się języka włoskiego. Stąd też bardzo się ucieszyłam, gdy odezwała się do mnie platforma Babbel, dzięki której właśnie można się uczyć nowych języków. Ja z językiem włoskim miałam do czynienia tyle, ile będąc we włoskiej restauracji powiedziałam ciao i grazie do kelnera, także no nie jest to zbyt dużo. Ja zawsze, rozpoczynając naukę nowego języka, uczyłam się wszystkich podstaw z nauczycielem w szkole. Czy to był język angielski, czy niemiecki. I zawsze zastanawiało mnie, jak to jest się uczyć nowego języka samemu od podstaw. No i właśnie ten taki czwarty mój język chodził mi po głowie już od paru dobrych miesięcy. No i ostatecznie stwierdziłam, że spróbuję tego włoskiego i może, słuchajcie, może pojadę do Włoch i poznam tam jakiegoś przystojnego Włocha, no i nie wiemy, jak się dalej ta historia potoczy. Przynajmniej będę potrafiła coś zamówić we włoskiej restauracji. Także doszłam do wniosku, że zacznę się uczyć języka włoskiego. Już gdzieś tam pierwszych kilka lekcji mam za sobą, także jak to mówią, pierwsze koty za płoty. Ja zaczynając przygodę z całkowicie nowym dla mnie językiem, nie chcę od razu zostać zarzucona taką masą niepotrzebnych informacji i masą jakiejś gramatyki, bo ja wiem, że po prostu mnie to od razu zdemotywuje do dalszej nauki. A Babbel to przede wszystkim dialogi oparte na codziennych sytuacjach, czyli coś, na czym mi bardzo zależy, aby po prostu móc się z kimś skomunikować na ulicy. No i jest to też przydatne słownictwo, czyli faktycznie takie, które warto pamiętać i które będzie użyteczne w rozmowie z jakimś Włochem albo inną osobą uczącą się języka włoskiego. Coś, co mi się bardzo podoba i co sprawia, że ta nauka nie jest nudna, to to, że lekcje są zróżnicowane. Jest gramatyka dla tych, którzy lubią różne zasady, są słówka, jest słuchanie, jest mówienie, także już od samego początku możecie się uczyć poprawnej wymowy i wiecie, gdzieś tam mówić samemu do siebie, ale tak każdy z nas musi zacząć, prawda? Też jedna z moich ulubionych to lekcje związane z kulturą, także przy okazji można się czegoś nowego dowiedzieć. I jest też taka kategoria, która nazywa się Specials, ponieważ ja włoskiego uczę się po angielsku, więc w sumie jest to takie troszkę dwa w jednym, ale po polsku możecie się uczyć właśnie angielskiego albo na przykład niemieckiego. No i właśnie w tych lekcjach Specials są takie rzeczy jak na przykład jakieś idiomy albo tak zwani false friends. Najlepsze w tej metodzie jest to, że nie stoi nad Wami żaden nauczyciel, który Was karci za nawet najmniejszy błąd, tylko uczycie się treści przygotowanych przez ekspertów, którzy dbają, aby ta nauka była efektywna i robicie to dla własnej takiej waszej satysfakcji, i po prostu przyjemności. Ja najczęściej uczę się na lapku, ale ściągnęłam sobie też aplikację na telefon, ponieważ jest dostępna na iOS-a oraz Androida, także jak jestem gdzieś w jakimś tramwaju, pociągu albo autobusie, to nie zżera mnie poczucie winy, że marnuję czas, no bo mogę sobie tam, wiecie, szybko zrobić jakąś jedną lekcję. W temacie języków chciałabym też się skupić na rozwijaniu swojego języka angielskiego i tutaj mam na myśli przede wszystkim oglądanie filmów po angielsku oraz czytanie książek, do czego się dosyć niedawno przełamałam. Obecnie czekają na mnie te dwie lektury, tę już zaczęłam czytać i powiem Wam, że jest to na pewno dosyć wymagające, ponieważ ja przez praktycznie całe swoje życie czytałam wszystko w języku polskim, ale już nawet po paru stronach widzę, że jest to bardzo rozwijające i bardzo szybko człowiek dużo wynosi z takiego czytania i przede wszystkim zapamiętuje bardzo dużo nowych słówek. Tak ogólnie chciałabym się skupić na czytaniu, ponieważ chciałabym poszerzać swoją wiedzę ogólną, no i chciałabym się zabrać za większą ilość książek, jakichś takich bardziej popularno-naukowych, żeby po prostu wyciągać z tego coś więcej niż tylko, wiecie, przeżywanie emocji i historii, która dzieje się w jakimś thrillerze czy książce obyczajowej. I jak już też może wiecie, jeśli obserwujecie mnie na moim Instagramie, to zaczęłam na nowo grać na pianinie, czyli robić coś, co stanowiło bardzo dużą część mojej młodości. Nie jest to może rzecz stricte związana z edukacją, ale na pewno związana z nauką i rozwijaniem swoich umiejętności. No i powiem Wam, że jestem całkowicie podekscytowana i po prostu podjarana tym, że mam to nowe, stare hobby i mam coś, co właśnie daje mi bardzo szerokie pole do popisu i bardzo szerokie pole do rozwoju, do ciągłego rozwoju. Dla mnie nie dość, że to jest rzecz, która działa odprężająco i tak relaksacyjnie, to jeszcze właśnie ciągle mogę rozwijać swoje umiejętności, ćwiczyć i tutaj chciałabym się zapisać na jakieś zajęcia do jakiegoś nauczyciela, aby pomagał mi rozczytywać nowe utwory i mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości się tym zajmę i kogoś sobie znajdę. Co więcej, jak już mówimy o takim rozwijaniu swoich umiejętności oraz muzyce, to chcę się zapisać na taniec, o czym już Wam wspominałam chyba z dobre pół roku temu, natomiast no, wstrzymywała mnie troszkę ta epidemia. Ja z tańcem, tak jak z językiem włoskim, nie miałam do czynienia nigdy, no chyba że mówimy o chodzeniu na jakieś imprezy, ale no wszyscy wiemy, jak to jest. Jak widzicie, planów mam sporo na nadchodzące miesiące i mam nadzieję, że znajdę na to wszystko czas, chęci i energię. Tak jeszcze wracając do tematu studiowania, no to właśnie zdecydowanie muszę się zorganizować, W najbliższych miesiącach, aby po prostu wszystko sprawiało mi dużą przyjemność i żebym nie robiła czegoś na siłę albo w jakimś niedoczasie. Tak naprawdę też w związku z tą obecną sytuacją na świecie i to nauczanie, które jest hybrydowe, no to troszkę to komplikuje cały taki, mam wrażenie, tryb dzienny, ale wydaje mi się, że jest to jedynie kwestia przestawienia się i przystosowania do nowej rzeczywistości i każdy z nas będzie w stanie to w lepszym lub gorszym stopniu zrobić. Ja jestem w o tyle dobrej sytuacji, że mój kierunek jest bardzo taki teoretyczny, więc u nas tak naprawdę wszystko można się nauczyć ze slajdów albo z książki i nie musimy mieć żadnej wiedzy takiej, wiecie, jakby praktycznej i manualnej. Ja na moje studia potrzebuję laptopa i jeden zeszyt i jakieś kolorowe mazaki, dlatego też nigdy, odkąd zaczęłam studiować, nie było żadnego haulu w stylu back to school, ponieważ ja, słuchajcie, zapisuję wszystko w jednym zeszycie i od 2 lat mi się to sprawdza i niczego więcej nie <laughs> potrzebuję. Także jeśli idziecie na studia i nie wiecie w sumie, jakie będziecie mieli wasze przedmioty, to tak powiedziałabym, nie rozpędzajcie się z kupnem 10 zeszytów, bo może się okazać, że starczą Wam one na kolejnych 10 lat i zdążycie już w ogóle zrobić doktorat. I to by było chyba na tyle w temacie tego nadchodzącego roku akademickiego i moich planów z nim związanych. Mam nadzieję, że miło się Wam mnie słuchało przez tych ostatnich kilkanaście minut. No i widzę się z Wami już niedługo ponownie w kolejnym filmie na moim kanale. Do zobaczenia i cześć!